Na świecie są tylko dwie osoby, które naprawdę musisz uszczęśliwić. Ośmioletnia wersja ciebie i ta 80-letnia. Nie chodzi o mamę, tatę, partnera, dzieci czy społeczeństwo. Ośmioletni ty to czysta wersja ciebie, pełna marzeń, prawdy i niewinnych ambicji. Czy ta wersja byłaby dumna z tego, kim się stałeś? Czy podążałeś za pasją, czy pozwoliłeś światu uciszyć swój wewnętrzny głos? 80-letni ty to mądrość. Ktoś, kto wie, co naprawdę się liczy. Czy ta starsza wersja spojrzałaby na twoje życie z uśmiechem czy z żalem? Czy będziesz mógł powiedzieć, że żyłeś zgodnie ze sobą, nie rezygnując z wartości dla akceptacji innych? Między tymi dwoma punktami jest twoje prawdziwe ja. A jeśli jeszcze dołożysz do tego jedno pytanie, czy Bóg jest z ciebie dumny? Masz kompas, który zawsze wskaże właściwą drogę. Nie żyj, by zadowalać wszystkich. Żyj tak, by tych dwoje, ty sam, byli z ciebie dumni. Afirmacje alfa.